Dzień dobry. Jak ugotować ryż basmati na sypko? Będziemy potrzebować jedna szklanka ryżu, półtora szklanki wody oraz około pół łyżeczki soli. Pierwszą kolejnością, jaką zrobimy, to wypłukamy, tu wodę odstawiam, sól też, kilka razy ryż, do momentu, aż woda będzie przezroczysta. Woda już jest prawie czysta. Ryż płukałam kilka razy w zimnej wodzie. Woda jest już prawie przeźroczysta. I teraz zostawiam ryż w wodzie do namoczenia na piętnaście minut. I teraz po wymoczeniu odleję wodę. Ryż przełożę do garnka. Tutaj wypłukam trochę, bo zostało ryżu trochę na dnie. I doleję te półtora szklanki oraz wsypię około pół łyżeczki soli. Dosolić zawsze można, a odsolić gorzej. I teraz podłączyłam pod garnkiem dosyć spory gaz i poczekam do chwili zagotowania się. Teraz zaczęło się już gotować, więc przykrywamy, zmniejszamy ogień na bardzo, bardzo ma-, mały i gotujemy dwanaście minut. W trakcie gotowania nie podnosimy pokrywki, nie mieszamy i pokrywka powinna dobrze przylegać do garnka. Po dwunastu minutach sprawdzimy, jak wygląda w środku ryż. I teraz odkryjemy i zobaczymy. I tak, to będzie dobrze. Wyłączę gaz pod garnka i zostawię pod przykryciem na dziesięć minut, żeby ryż odpoczął. dziesięć minut już minęło. Teraz otworzę i zamieszam. I spróbujemy, czy ryż jest odpowiednio dobry. Tak, ale jest mięciutki. Taki ryż można podać na słodko, na słono. Można dodać tutaj różne przyprawy w trakcie gotowania, jakieś zioła. To już pozostawiam do Waszej wyobraźni. Jeśli spodobał Wam się przepis, to proszę o pozostawienie łapki w górze. Dziękuję bardzo.